W tej chwili znajdujemy się w Strzyżowskim Domu Kultury „Sokół”, gdzie odbywają się końcowe próby do naszego widowiska teatralnego Wieczoru Opowieści pod tytułem Między nami szoooł, gdzie mieszkańcy gminy Strzyżów i Niebylec wspólnie tworzą widowisko, którego tematem są opowieści, anegdoty, plotki i inne historie, które zbieraliśmy przez jakiś czas, a teraz właśnie przekuwamy je na taką dość spontaniczną formę teatralną. Przy tej okazji pokażemy też wynik naszych prac filmowych, pokażemy teledyski nakręcone z mieszkańcami, również krótkie filmy reportażowe. No i przede wszystkim spotkamy się po raz kolejny ze wszystkimi, którzy brali w tym projekcie, na scenie, ale też na widowni, bo głównie o to chodzi nam w naszym przedstawieniu, chodzi nam o spotkanie, chodzi nam o spotkanie ludzi. Chcemy, abyśmy sobie razem pośpiewali, poopowiadali, no i wspólnie się cieszyli. Takich spotkań mamy coraz mniej, a to była właśnie taka okazja.